Jeden potrafi czarować, drugi potrafi trafi, trafiać komara w jądro. Więc no taka konwencja, może nam się to podobać, może nam się to nie podobać. Cześć, jeśli mnie jeszcze nie znacie, to jestem Dominika i tak się złożyło, że jestem również szermierzem. Ćwiczę szermierkę już dziesięć lat w szkole szermierki Aramis, czyli największej szkole nowoczesnej szermierki klasycznej w Polsce. Dlaczego to jest istotne? Jest to istotne o tyle, że o ile zwykle rozmawiamy o fantastyce, to dzisiaj też będziemy rozmawiać o fantastyce, ale połączymy ją sobie z szermierką, ponieważ niedawno robiłam recenzję Achai. Jeśli jesteście ciekawi, czy mi się podobała ta wycieczka do krainy wielkiego zła, to kliknijcie sobie tutaj i sprawdźcie, warto. W każdym razie czytając Achaję, jak to zwykle zwróciłam uwagę na sceny walki, no ponieważ potrafię szermierkę, potrafię w szermierkę, to bardzo mnie interesuje, jak te, takie sceny walki opisane są w książce. A ponieważ trochę pytań o szermierkę i właśnie o to, jak jest przedstawiana w książkach, jak powinna być przedstawiana w książkach, pojawia się od czasu do czasu na naszym Discordzie, to pomyślałam sobie, że może to być dla Was bardzo ciekawy odcinek. Więc zaczynajmy. Mam dla Was dwie wiadomości, dobrą i złą. Zła wiadomość jest taka, że w większości książek szermierka nie ma sensu. Nie wiem, skąd autorzy biorą wiedzę, na podstawie której potem opisują te sceny szermiercze, czy z innych książek, czy z internetu, czy może sami wymyślają to, co powinni napisać. Czasem mam wrażenie, że to ostatnie. Wyjątkiem są właściwie tylko te osoby, które ćwiczyły kiedyś szermierkę, jak na przykład Roger Żelazny. I faktycznie tam pamiętam, że sceny były bardzo fajnie napisane, ale czytałam to tak dawno, czytałam jego książki, czyli głównie pamiętam, że było to bardzo fajnie opisane w... Jak się nazywało? Gdzie? W Kronikach Amberu? W Amberze ogólnie. Ale czytałam to na tyle dawno, że musiałabym wrócić sobie do tych scen, żeby powiedzieć o nich coś konkretnego, ale w każdym razie pamiętam, że były fajne. Osobiście trochę to rozumiem, ponieważ sama popełniłam parę takich szermierczych herezji w swoim życiu, zanim zaczęłam ćwiczyć. Ale szczerze mówiąc, jeśli zamierzacie kiedykolwiek coś napisać, to polecam przejść się chociaż na jeden trening i zobaczyć, o co w ogóle kaman, tak chociaż w ogólności. Zawsze będziecie mieć przynajmniej blade pojęcie na temat tego, jak to wygląda. W każdym razie w Achai walka również jest bez sensu. A dlaczego, to zaraz sobie powiemy. Ale jest to o tyle ciekawe, że wśród steku bzdur, <laughs> które tam się pojawiają, udaje się autorowi uchwycić coś bardzo prawdziwego na temat prawdziwej walki i tego, jak ją należy przedstawiać. Ale zanim sobie do tego przejdziemy, to czas na tą dobrą wiadomość, którą wam obiecałam, żeby nie było, że tylko złe wiadomości, więc dobra wiadomość jest taka, że nawet z całkowicie bezsensownej, ale dobrze opisanej czy ładnie pokazanej w filmie walki można mieć mnóstwo radości, nawet jeśli ta walka nie jest realna. Wiecie, to jest taka trochę licencja poetyka, w której bohater filmu sensacyjnego nie dostaje kulki, nie rozjeżdża go Na przykład auto, kiedy ucieka ulicą i tak dalej, i tak dalej. I w fantasy mamy za to właśnie to, że czasem ta walka jest taka, no trochę udawana, ale dopóki fajnie się czyta, to spoko. Ale dobrze, Achaja. W obozie niewolników Achaja uczy się walczyć od Hekke, czyli szermierza natchnionego. Na czym polega system walki opisany w tej, w tej trylogii? Otóż mamy hierarchię szermierzy w zależności od ich umiejętności. Od zwykłych leszczy typu żołnierz do coraz większych kozaków. Swoją drogą to całkiem ciekawe, czemu się mówi kozaków w tym kontekście. Czy ktoś wie, skąd się to powiedzenie wzięło? Bo ja bym chciała wiedzieć. Jak wiecie, to napiszcie koniecznie w, koniecznie w komentarzach. Ale mniejsza o to. Zerknijmy sobie teraz na samą górę hierarchii. Nad nimi są mistrzowie szermierki. Mistrz załatwi cię, zanim zdążysz wyjąć miecz z pochwy, zanim zdążysz pomyśleć, że chcesz się z nim zmierzyć. Dwudziestu żołnierzy cię nie ochroni. Są jeszcze szermierze natchnieni. Ludzie, którzy nie przegrywają, których jest kilku na świecie, którzy nie mierzą się ze sobą, chyba że absolutnie muszą. Wiesz, kto, kto to jest szermierz natchniony? To człowiek, który nie liczy przeciwników. Wiem, co myślisz. Jak dwudziestu rzuci się na takiego, toż przecież nawet ręką nie zdąży machnąć. Dam sobie głowę uciąć, że się nie rzuci. A jeśli tego od razu nie zrobią, to szermierz natchniony czterech mistrzów wyrżnie, zanim pomyślą, że głupio jednak wybrali. Podejście do prawdziwego szermierza jest jak podejście do węża. Ktoś zginie. Jeśli za długo będą się napastnicy wahać, zginą wszyscy. A nie chodzi mi o czas mierzony modlitwami, nie o czas mierzony oddechami. O mrugnięcie oka mi chodzi. To jest pierwsza fikcja, z którą mamy do czynienia. Oczywiście doświadczenie gra olbrzymią rolę w walce i doświadczony szermierz ma olbrzymią przewagę nad kimś z małym doświadczeniem. Ale w walce jest bardzo wiele czynników, nie tylko doświadczenie. Ziemiański przedstawia szermierzy natchnionych jako superbohaterów, którzy potrafią samotnie stanąć przeciwko wielu przeciwnikom albo pokona- pokony- pokonywać, pokonywać tych przeciwników jednego po drugim i wtedy mogą pokonać nawet kilkudziesięciu z nich. Mamy na przykład taką scenę. I tysiąc osób stanęło przeciw Wirionowi jednej nocy. Miał dwudziestu kilku ludzi. Nie chcieli ich dopuścić, ale musieli. Tam sam cesarz podpisem stwierdził, że to jego synowie. <laughs> Adoptowani. Ile to jest tysiąc przez dwadzieścia pięć? Czterdzieści. Wyszło, że jeden szermierz Wiriona musiał zabić czterdziestu żołnierzy weteranów jednej nocy. Stanęli w szranki jeden po drugim. Czy wiesz, jak szybko trzeba zabijać, żeby zabić czterdziestu wprawionych ludzi? Szybciej niż bierze się oddech. Jednym ciosem. Wirion i jego synowie zabili cały legion jednej nocy. Czy to ma sens? Otóż nie ma. Jak mówi stare ludowe powiedzenie, kiedy wrogów kupa i Herkules dupa. W prawdziwej walce w końcu zadziała statystyka. Szermierz będzie miał pecha, poślizgnie się na skórce od banana albo zagapi się, bo siadło mu skupienie uwagi i pokona go ktoś dużo słabszy. Albo po prostu pierwszy lepszy ciura obozowy przywali mu przysłowiową cegłówką w tył głowy. Albo będzie miał włócznie, albo widły, a ten szermierz nie. Czas teraz na szermierczy suchar. Wiecie, jaka jest podstawowa zaleta włóczni? Otóż to, że wszystko dzieje się dwa metry od was.
W każdym razie do tego wszystkiego mamy jeszcze efekt psychologiczny. Jeśli taki szermierz natchniony zabije po kolei, po kolei trzydzieści parę osób i zakładamy, że to niech już będzie ten taki honorowy pojedynek, więc faktycznie nie ma tam nikogo z cegłówką, to trzydziestej którejś osobie mogą w końcu najzwyczajniej w świecie puścić nerwy i rzuci się na takiego Wiriona samobójczo. A samobójcę już wcale nie jest łatwo pokonać, nie odnosząc obrażeń. To znaczy można go zabić, zwłaszcza jak jest duża różnica poziomów, o której mówimy. Ale wiecie, jak już wbijecie komuś broń w bebechy, to w pewnym sensie będziecie bezbronni. Nawet jeśli przez krótki moment, ale odpowiednio dużo determinacji i ktoś po prostu zabierze was ze sobą do grobu, a przynajmniej waszą kończynę. Plus dochodzi jeszcze samo zmęczenie. czterdzieści pojedynków to jest naprawdę dużo. Robiliśmy sobie takie eksperymenty. Czasem jak ktoś ma urodziny, to wtedy sobie tak wymyśla, że wiecie, zamiast, nie wiem, osiemnastu pasów w tyłek, no to będzie pokonywał osiemnastu przeci- przeciwników, a potem jak ma czterdzieści lat, no to czterdziestu przeciwników. I problem polega na tym, że człowiek już w zasadzie po pierwszych dziesięciu walkach jest skonany, nawet jak ma naprawdę dobrą kondycję, nawet jak jest zawodowym szermierzem, a twoi przeciwnicy są ciągle świeżutcy jak szczypiorek na wiosnę. Czyli możemy sobie podsumować, że ta sprawa w Achai to jest bzdura. Ale za to bardzo cool bzdura. Fajnie się to czyta, fajnie się czyta o bohaterach pokonujących setki przeciwników w jedną noc. Ja to na przykład bardzo lubię. No nie wiem, no każdy tak sobie troszeczkę w serduszku marzy, że mógłby być takim super bohaterem, takim herosem, który jest w stanie tworzyć legendy. Zresztą ten taki koncept, że doświadczony wojownik jest w stanie pokonać wielu przeciwników, przewija się w wielu książkach, w wielu filmach, na przykład też we wschodnich sztukach walki. Ogólnie lubimy to i wydaje nam się, że jak ktoś jest dobry, no to jak chce być jeszcze lepszy, to musi być w stanie właśnie taką seryjkę odwalić. Idźmy dalej, przejdźmy teraz do samego technicznego aspektu walki. Kiedy Achaja uczy się walczyć w obozie niewolników, Hekke otwiera jej oczy na zupełnie nowy sposób walki, przeciwny wszystkiemu, czego uczyła się do tej pory. Sprawdźmy sobie, co to jest za taka zajebista technika i może od tej pory okaże się, że warto to stosować. Ja się teraz, słuchajcie, przerzucę na ten sposób walki i będę wygrywać wszystkie zawody. Podkładka. Ten gest, <laughs> nie, to nie jest ten gest, to jest gest z dowcipu. Tego gestu nie robimy na wizji. Z, jak to było? Z, z łosiem, z takim zboczonym łosiem albo jeleniem, no nieważne. Jak znacie dowcip, to napiszcie w komentarzu. On chyba jeszcze zawiera taki dźwięk. Było to słychać? Jakoś tak, no nieważne. Czekajcie, to, to, to mam. Dobrze. Najpierw sobie przeczytamy, a potem ja to spróbuję zrobić i będę sobie porównywać i na bieżąco robić. Na razie sobie słuchamy. Dziewczyna ujęła niesamowicie ciężki kij, ujmując go mocno prawą dłonią przy usztywnionym nadgarstku.
Do dupy! Hekke postąpił krok do przodu i wytrącił jej kij leciutkim uderzeniem swojego. Nawet nie zdołała spostrzec, jak to zrobił. Wykręcony nadgarstek pulsował bólem. Nie tak. Podnieś rękę do oczu i patrz. Masz kciuk, dwa pierwsze palce i dwa drugie. Nazywa się to kciuk, przód i tył. I przód i tył to para palców. Miecz trzymasz trzema palcami, kciukiem i przodem lub tyłem. Reszta tylko blokuje. Ujmij rękojeść tak. Kciuk z góry, przód z dołu i tył znów z góry. O, widzisz, a teraz przerzut. Dwoma pierwszymi palcami podrzucasz miecz tak, żeby ostrze leciało na ciebie, aż zatoczy prawie pełny łuk, jednocześnie unosząc rękę. Teraz trzymasz rękojeść dwoma tylnymi palcami. Przednimi i kciukiem tylko blokujesz. Ale świetne, roześmiała się. Tak można przejść każdą gardę. Hekke też się uśmiechnął. Widzisz, to jest długie przejście. Łatwiejsze w wykonaniu, ale trochę zbyt, bo- zbyt wolne. Teraz krótkie przejście. Ujmij rękojeść odwrotnie. Strasznie nienatur- nienaturalna pozycja dla palców, więc uważaj. Kciuk i pierwsza para z góry, druga para z dołu. Masz? Znowu trzymała miecz od dołu, skierowany ostrzem ku górze. Teraz lekkie podniesienie ręki przy jednoczesnym rozluźnieniu palców i miecz sam ląduje w pozycji z góry na dół. Ty tylko usztywniasz go palcami. Szybkie, nie? No więc jeżeli nic nie zrozumieliście, to się nie przejmujcie, bo ja jak to przeczytałam, to też nic nie zrozumiałam. I byłam takie, yy, co? Jakie palce, gdzie? Co ma być do góry i co ma być na dół? Ale nie martwcie się, ja to teraz wam zobrazuję, to ja wiem, że to brzmi jak instrukcja składania mebli z Ikei i myślę, że nie da się tego wykonać, ale na pewno nam się uda. Wezmę sobie pomoc naukową a, i będzie to ołówek, bo szkoda mi palców, żeby pokazywać to na kiju. O, popatrzcie, to jest taki świetny ołówek i on będzie idealny do demonstracji, bo on nam mówi, że to jest hard, czyli to jest trudne, co będziemy teraz robić. Zobaczcie, jest bardzo późna pora, więc ja już mam moją wieczorną fazę. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja jak się robię śpiąca, to zaczynam gadać jakieś strasznie głupie rzeczy. Więc patrzymy. Jakby co, to to jest nasz miecz i tu jest ostrze, gdzie jest czarne, żebyśmy się nie pogubili. Czyli tak, patrzymy na rękę, bo tak nam kazali. Tu mamy kciuk, te palce, te dwa, to jest przód, a te dwa palce to jest tył. I teraz mówią nam tak. Ujmij rękojeść tak. Kciuk z góry, przód z dołu i tył znowu z góry. Czyli, proszę Państwa, to jest nasze fantastyczne, fantastyczny, nowy sposób na trzymanie broni. Proszę bardzo, mam nadzieję, że wszyscy widzą. Nasza sekretna technika. I teraz to jeszcze nie wszystko. Pamiętajcie, że to jest super sposób na to, żeby nikt nam miecza nie wybił. Teraz przerzut. Dwoma pierwszymi palcami podrzucasz miecz tak, żeby ostrze leciało na ciebie, jednocześnie unosząc rękę. Co? Moment. Nic nie rozumiem. Dwoma tylnymi i tak?
Dwoma przednimi. Teraz mam trzymać... To nie ma sensu. Czekajcie, rozkminię to za kadrem. Z góry, z dołu, z góry. Wzięłam lepszą pomoc naukową, może na tej mi będzie szło lepiej, bo to ma ostrze. Najlepsze jest to, że kminiłam to wcześniej i mi, te, i mi wyszło, a teraz mi się znowu wszystko pochrzaniło. A, że chyba tak. Tak? Tego się w ogóle nie da trzymać. Ała, moje palce cierpią. Ale przynajmniej przerzuciłam. No i to jest ten przerzut, a w drugą stronę jest jakoś tak. Oj tak. Świetnie. Rozkminiliśmy. Co zasługuje na jakąś nagrodę. Dobrze. Aż mi się bluza rozpięła z wrażenia. A, tak sądzę, że to chyba pasowało do opisu. Chyba że czekajcie, bo on tu nic nie mówi o przekładaniu kciuka. To chyba to rozkminiłam. Kciuk z góry, te z dołu i te tu. I słuchajcie, długi przerzut. Super sekretna technika. I teraz ostrze jest z drugiej strony. I słuchajcie, możemy tak obejść gardę przeciwnika w ten sposób. To się sprzeda. To się sprzeda, zrobimy jakiś kurs korespondencyjny szermierki i totalnie ludzie to kupią. Teraz to jest dobre, tu jest tak napisane, że to jest dobre, ale trochę za wolne, więc teraz musimy zrobić krótkie przejście. Krótkie przejście to jest tak. Od góry kciuk i, i, i pierwsze palce, a drugie od dołu. Czyli o, nie mogę wam tego pokazać, bo mi się ręka złamie. Trzymamy tak. Teraz rozluźniamy palce. Hyc! I jest z drugiej strony. Łatwe. Tylko trzeba ćwiczyć, ale jak już to opanujecie, to każdego pokonacie. Dobrze, ogólnie już koniec tych śmieszków, heheszków, odłożę to. No i jak widzicie, to nie wygląda, jakby miało działać. Pomijam na razie aspekt, bo o tym sobie zaraz jeszcze powiemy, że przy pierwszym razie, jak będziecie te wszystkie przerzuty próbować zrobić, to wasz przeciwnik po prostu uderzy w waszą broń i ta broń poleci i będzie tam. No w każdym razie tak się broni trzymać nie da. Nie mamy żadnej manewrowości, żadnej precyzji, siły chwytu. W porównaniu z takim chwytem, który zapewnia nam po prostu maksimum precyzji i jeszcze siłę, to tamto coś w ogóle nie ma sensu. Tym możemy na przykład szybko wymijać broń przeciwnika i uwaga, przede wszystkim mogę to coś, mogę to coś, mogę ostrze skierować w stronę przeciwnika, a tym poprzednim chwytem to byłoby to dość ciężko zrobić. A jeśli byśmy chcieli być super precyzyjni, no to mamy jeszcze do wyboru chwyt szablowy, taki z takim kciukiem tu położonym, który już w ogóle zapewnia nam maksimum precyzji, więc po co wymyślać coś nowego, skoro coś naprawdę dobrego już jest. Skoro ten chwyt nie zmienił się od czasu, kiedy człowiek po raz pierwszy wziął kij jeszcze jako małpa, to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że jest najlepszy. Eee, no, więc Ale może nie jest tak źle, może jeszcze się pojawi jakieś wytłumaczenie. Zobaczmy sobie na moment z powrotem do tekstu, bo wygląda na to, że Achaja też ma wątpliwości na temat tego chwytu. Prawie nie trzymam miecza. Trzy wykręcone palce nie wystarczą. Każdy dureń mi go wybije przy... Przed chwilą trzymałaś całą dłonią, tak jak cię nauczono, a mimo to wybiłem ci miecz bez problemu. Przez najbliższy rok ćwicz chwyty i siłę palców. Rok? No dobra, nawet po roku nie będę w stanie odbić cudzego ciosu, trzymając miecz trzema palcami. A kto ci każe odbijać? Hekke uniósł brwi. Po co? To jak? Mam się nie bronić? Nie masz się bronić, tłumaczył cierpliwie. Masz atakować. Otóż nie. Jak mówiłam, taki chwyt nigdy nie będzie silniejszy od zaciśniętej pięści. Nawet jeśli przez rok Achaja będzie ćwiczyć siłę palców, tak czy tak wybiją jej miecz z tych palców znacznie łatwiej niż z pięści, zwłaszcza jeśli siłę tego chwytu podstawowego, tej dłoni zaciśniętej w pięści również ćwiczyłaby przez rok. Po drugie, jest taka ciekawostka, otóż palce nie posiadają mięśni, tylko skomplikowany system ścięgien i więzadeł. Za ruchy palców odpowiadają mięśnie dłoni i mięśnie przedramion. Także siłę palców, powiedzmy, czyli siłę chwytu może bardziej, można wyćwiczyć tylko do pewnego stopnia i posuwanie tego dalej, czyli ćwiczenie samych palców, staje się niebezpieczne. Było w historii kilku pianistów, jeszcze zanim było powszechnie wiadomo, że palce nie mają mięśni, którzy starali się wymyśleć ćwiczenia właśnie na to, żeby wzmocnić palce, po to, żeby mogli być jeszcze lepszymi pianistami niż konkurencja i niestety trwale uszkodzili sobie palce, palce, uszkodzili sobie ścięgna, uszkodzili sobie więzadła, właśnie próbując je wzmocnić. I przypuszczam, że ćwiczenie i walka w takim chwycie skończyłoby się właśnie głównie tym, czyli uszkodzeniem sobie palców. Nie mówiąc już o tym, czekajcie, jeszcze chwycę to na chwilę, tak, czekajcie, tam była, że kciuk, tam na przykład w tym, tym, w tym chwycie. Nie mówiąc już o tym, że jak trzymacie tak kij i ktoś wam w ten kij, jeszcze nie tu, tylko tam gdzieś na końcu walnie z całej siły, bo jak ćwiczymy walkę, to naprawdę ludzie się czasem nie ograniczają, to najzwyczajniej w świecie wybije wam palce. No dobrze, omówiliśmy już sobie idiotyzmy, <laughs> ale mówiłam, że da się też w Achai znaleźć parę dobrych rzeczy. Po pierwsze, filozofia walki z wieloma przeciwnikami. Autor sprytnie omija fakt, że takiego szermierza natchnionego najlepiej jest załatwić przez ustrzelenie go z kuszy przez zwykłych leśnych rabusiów albo wysłać na niego ze trzech leszczy z włóczniami. Ale pomijając to, reszta brzmi całkiem sensownie. Zobaczmy. Wiem, co myślisz. Jak dwudziestu rzuci się na takiego, toż przecież on nawet ręką nie zdąży machnąć. Bzdura. Owszem, teoretycznie jakby dwudziestu, <laughs> dwudziestu, niech czterech rzuci się naraz, to po nim. Nie ma tylu rąk po prostu. Ale to się nigdy nie zdarzy. Wiesz, co to jest rzucić się we czterech naraz? Tego nawet rycerze zakonu nie potrafią. To znaczy, że dwóch z tych czterech umrze, a i trzeci pewnie nie przeżyje.
Weź taki przykład. Znajdź tu człowieka, który zgodzi się z tobą uderzyć jadowitego węża gołą ręką. Uderzycie we dwójkę, naraz. Wąż zginie, ale i jedno z was zginie. Przecież wąż dwóch naraz nie chwyci. Ilu chętnych znajdziesz? Powiesz pewnie, że nie ma zagrożenia życia, więc nikogo nie zmusisz do tej idiotycznej próby. Wyobraź sobie tak. Stoisz we dwóch z najbliższym przyjacielem w jaskini, a do was wąż pełznie, a wy goli, bez szat, bez narzędzi. Wiadomo, śmierć. Ale po co we dwójkę macie ginąć? No to mówisz, że idziecie na węża i naraz go pięściami uderzycie. Jedno was zginie, wąż zginie, drugie wychodzi swobodnie. Ile znasz osób, z którymi takie coś zrobisz? A ty sama? Nie cofniesz się w ostatniej chwili, dumając, że przyjaciel węża uderzy, a ty chyłkiem, chyłkiem z boku i papa? I jeszcze go popchniesz. Tak samo jest z tą teorią, że czterech naraz się rzuci. Dam sobie głowę uciąć, że się nie rzuci. Rzeczywiście, w walkach grupowych, w których pojawia się jakaś stawka, nikt nie jest aż tak chętny, by rzucać się do przodu. Okej, jeśli to zabawa, ćwiczenie, to jeden faktycznie poświęci się dla dobra drużyny, ale gorzej, kiedy jest to walka o życie. Gdy przeciwników jest za dużo, to raczej sobie przeszkadzają niż pomagają, ale wciąż mają przewagę liczebną i w końcu pokonają tego jednego przeciwnika. Zwłaszcza jeśli jest zamknięty w ich kręgu i nie ma gdzie kluczyć albo uciekać. Wiecie, naprawdę łatwo jest trafić kogoś z boku, kiedy jest skierowany do kiedy skierowany jest do przodu i to nawet przy olbrzymiej dysproporcji umiejętności. A zresztą nawet nie trzeba go trafiać, wystarczy, że staramy się trafić z bezpiecznej odległości, ale nawet jak nam to nie wychodzi, ale robimy to z każdej strony, a on nie ma gdzie uciec, to w końcu albo my go trafimy, albo on będzie się cofał przed natarciem kogoś z drugiej strony i się nabije, albo zagonimy go w ten sposób na śmierć. Więc parę nawet słabo, słabych osób, które nie znają się za bardzo na broni, ale jeśli mają przewagę liczebną, to mogą tak wykończyć nawet zawodowca. Ale sumarycznie tutaj dajemy Achai plusik, zwłaszcza że koncept jest bardzo cool. Autor przynajmniej stara się dostarczyć nam jakieś wyjaśnienie, dlaczego to mogłoby tak być, dlaczego to mogłoby tak działać, a czytelnikowi najczęściej to wystarczy, żeby zawiesić niewiarę. Bardzo dobrze jest też uchwycony duch walki jako takiej i to, co odróżnia prawdziwą walkę, walkę o zwycięstwo od szermierki dla przyjemności, czyli nastawienie. Zobaczmy. Nie, ja powiedziałem ci, że masz mnie zabić. Zabić, a nie walczyć. Obojętnie jak. Skocz i wydłub mi oczy, wbij palce do uszu, spróbuj złamać mi kark, wyrwij tchawicę, spróbuj zagryźć. Twoje jedyne zadanie to przeżyć, a jak to osiągniesz, to twoja sprawa. Wszystkie metody dobre. Lepiej, żebyś to szybko zrozumiała. Zabij. Zabij, a potem będziesz się zastanawiać, czy prawidłowo wykonałaś przejście brasa z właściwymi przydechami. Potem sprawdzisz, czy wszyscy się z ciebie śmieją. Jest to rzecz wcale nie błaha.
Rzecz, której wielu szermierzy nie jest w stanie zrozumieć albo nie chce się z nią pogodzić mimo wielu lat nauki. Kiedy uczymy się walki w czasie treningu, istotne jest nauczenie się odpowiedniej techniki, która zapewnia optymalizację ruchów, sprawia, że ruchy są szybkie i precyzyjne, wyostrza czas reakcji i pozwala wybrać właściwe działanie we właściwej sytuacji. Nie ma nic przyjemniejszego niż walka z osobą zaawansowaną technicznie, gdzie możemy zaszaleć sobie z działaniami, zrobić różne skomplikowane akcje i myśleć, ale jesteśmy zajebiści. Niestety sporo osób nie wie, że jest to podejście absolutnie niedopuszczalne w walkach o prawdziwe stawki, kiedy naprawdę chcemy wygrać. W dzisiejszym świecie będzie to walka na zawodach, w innej sytuacji byłaby to walka o życie. Kiedy naprawdę liczy się zwycięstwo, przestaje się liczyć to, jak je osiągnąłeś. Nieważne, czy trafiłeś ładnie, czy trafiłeś technicznie, nieważne, że będą się potem śmiać, że machałeś jak cepem. Masz po prostu zwyciężyć i koniec. Szermierka jest ładna, walka bywa ładna, ale raczej przypadkiem. Nie jest to jej celem. Walka to walka. Walka służy wyłącznie temu, żeby zwyciężyć. Niektórzy śmieją się z tego, że cała tajemnica szermierzy natchnionych polega na tym, że to po prostu ktoś, kto idzie i zabija przeciwnika. Ale bylibyście zdziwieni, jak bardzo jest to nieoczywiste. To podejście jest czymś, czego faktycznie trzeba się nauczyć i co trener tłucze do głowy na każdych zawodach. Wiele osób zawiesza się na bardziej skomplikowanych działaniach. W walce oczywiście należy myśleć i to bardzo szybko, ale działanie ma zawsze priorytet. Wiecie, trochę na zasadzie lepiej spróbować nie najlepszej zasłony wtedy, kiedy jest ona potrzebna, niż zrobić doskonałą zasłonę odrobinę później i skończyć ze szpadą wbitą w płuco. Więc kolejny plusik. Następną super uchwyconą sprawą jest kwestia pychy, czy też wiary we własne siły. Istnieje takie powiedzenie, że prawdziwy szermierz musi być pyszny jak sam diabeł. Nie, nie że pyszny jak ciasteczko, pyszny od pychy. Suchar numer dwa albo dwadzieścia <laughs> dzisiaj zaliczony, nie wiem ile już było. Innymi słowy, szermierz musi być przekonany o tym, że zwycięży. Nie może dopuszczać do siebie innej możliwości. Jeśli przegra, to przegra i trudno, będzie się nad tym zastanawiał później, albo i nie, jeśli będzie już martwy. Jeśli zaczniesz się w walce wahać, zastanawiać, czy dasz radę, bać się, czy przegrasz, to bardzo często już przegrałeś. Naprawdę często widać na zawodach, jak ktoś mentalnie przegrywa walkę, którą teoretycznie powinien wygrać, bo jest bardziej zaawansowany od swojego przeciwnika i wiemy to, bo obserwowaliśmy jego walki na przykład z poprzednich zawodów. Albo odwrotnie, kiedy już tylko jeden punkt dzieli go od przegranej i wierzy, że nie ma już nic do stracenia, to wtedy nagle coś się w nim zmienia, nagle coś mu się zaklikuje w głowie i rozwala swojego przeciwnika. Super się to obserwuje, często <laughs> nagrywam i analizuję walki i bardzo wyraźnie widać ten moment, kiedy zawodnik się spalił psychicznie i wtedy właśnie przegrywa.
W Achai jest to bardzo ładnie opisane. Pamiętaj zawsze o jednym. Żebyś nie wiem jak była dobra w mieczu, w sztylecie czy truciźnie. Wygrywasz nie w walce. Wygrywasz tu. Wskazał na swoje zniekształcone czoło. Wygrywasz we własnej głowie, w sobie. Musisz chcieć zwyciężyć. Musisz nie bać się strat. Musisz w każdej chwili być gotowa poświęcić dokładnie wszystko, co masz, razem z samą sobą, by postawić to na jedną kartę. Nie ma sensu walczyć, jest sens tylko zwyciężyć. Nigdy nie idź z nikim walczyć, idź go zabić. I tyle mądrości. I drugi fajny kawałek na ten temat. Trzeba mieć pewność siebie. Tylko pewność? Tylko. Po pierwszym starciu będziesz wiedzieć, że była to słuszna pewność. A jakby nie była słuszna, to sobie już z tego nie zdasz sprawy, bo będziesz martwa. Czyli dokładnie to, co sobie mówiliśmy. I tym optymistycznym akcentem przechodzimy do podsumowania. Walka w Achai z powykręcanymi palcami, losowymi słowami typu garda czy zastawa używanymi w równie losowych miejscach, z bieganiem po ścianach i bohaterami, którzy są w stanie zarzucić sobie osła na plecy, jest totalnie bez sensu z punktu widzenia prawdziwej walki. Wiecie, ja też tak umiem, mogę powiedzieć i on wtedy swoją balestrą zrobił patinando, a potem uniknął za pomocą passato di sotto, ale przeciwnik zrobił inquartate i tak dalej, i tak dalej. I gwarantuję wam, że to, co przed chwilą powiedziałam, totalnie nie ma sensu, ale brzmi bardzo cool i brzmi, jakbym się znała. Ale po pierwsze, nie ma to wielkiego znaczenia. Dopóki książkę czyta się przyjemnie i dopóki zwykły czytelnik nie zorientuje się, że coś jest nie tak, to okej. Wiadomo, że jeśli tematem zajmuje się specjalista, zajmie się specjalista, jeśli go przeanalizuje, to znajdzie jakieś luki, bo przecież autor specjalistą nie jest, nawet jeśli spróbuje coś na ten temat się dowiedzieć, co jest zresztą wskazane. Zawsze powinniśmy najpierw zrobić research, ale nigdy ten research nie zapewni nam tego doświadczenia, który ma specjalista. A przy okazji, panie Andrzeju, jeśli trafił pan jakimś cudem na ten odcinek, to zapraszam na lekcję szermierczą. Coś fajnego wymyślimy. <laughs> Ciekawa jestem, czy dla was te powykręcane palce brzmiały przekonująco, jako dla kogoś, kto zakładam, że jeśli to oglądacie, to nie macie prawdopodobnie doświadczenia szermierczego, bo dla mnie to akurat była przesada, przesada, już nie mówię o tym, że po prostu utknęłam w tym opisie, dokładnie jak teraz na tym filmie, że tak czytam, co? Ale które palce, gdzie? Nie byłam sobie w stanie tego nawet wyobrazić, ale czułam, że to nie ma sensu. Dopóki sobie tam tego nie ułożyłam faktycznie na jakimś obiekcie. Ale całą resztę, poza, poza tymi palcami, dałoby się gładko przełknąć. Po drugie, czasem fajnie, jak bohaterowie są trochę superbohaterami i fajnie, jak sam autor stara się dorzucić do tego choć trochę przekonujące wyjaśnienie. Zwłaszcza że pod kątem filozofii walki Achaja naprawdę daje radę. W końcu to nie jest podręcznik do szermierki. Szermierka jest tam tylko elementem świata przedstawionego, który służy do tego, żeby opowiedzieć pewną historię. Zwłaszcza że absolutnie nie ma możliwości, żeby autor piszący fantasy był specjalistą od szermierki, łucznictwa, jazdy konnej, gotowania w antyku, militariów, polityki i ekonomii. No po prostu nie da się zrobić aż tak dobrego researchu, żeby to wszystko było idealnie, perfekcyjnie na sto procent. Nie wiem, czy to dobrze, ale przyjęło się też, że pewne elementy mogą być dużo bardziej nierealne niż inne.
Zwłaszcza w fantasy. I między innymi jest to właśnie szermierka, <laughs> wspinaczka, jazda konna i te wszystkie takie ekstremalne zabawy, jak Legolasy trafiające strzałą komara, nie strzałą komara, tylko strzałą w lewe jądro komara, <laughs> chciałam powiedzieć, z trzystu metrów albo i więcej, bo to w końcu Legolas i różne inne tego typu sprawy. Moim zdaniem jest to wtedy trochę jak magia, tylko ukryta pod zwyczajnymi czynnościami. Jeden potrafi czarować, drugi potrafi trafi, trafiać komara w jądro. Więc no taka konwencja, może nam się to podobać, może nam się to nie podobać, ale ciekawie jest sobie to od czasu do czasu przeanalizować i zobaczyć, co z tego jest realistyczne, a co nie. Ja zawsze jestem bardzo ciekawa, ile jest prawdy w tym, co ci autorzy piszą o koniach. Bardzo mi się podobało u kogoś, u kogo to było? U Dębskiego, jak pisał o tym rycerzu. Hondelyku chyba. Nigdy nie potrafię tego imienia powiedzieć poprawnie, ale w każdym razie tam coś tam było, że jak te konie są zmęczone, to nie wolno im od razu dawać pić, bo coś tam mogą im się tam... Jakoś tam coś tam o bokach to się jakoś tam nazywało, ale w każdym razie, że konie się pochorują. I to brzmiało bardzo realistycznie, więc jak ktoś się zna na koniach, to możecie napisać w komentarzu, czy to prawda. Ja w każdym razie, jak pisałam swoje opowiadanka fantasy, to nie, to konie były takimi samochodami samobieżnymi, że się na nie wsiadało, potem się gdzieś galopowało, potem się wysiadało i no, było to zdanie, że tam y, oporządził konia, a potem <laughs> zajął się ważniejszymi sprawami, bo kogo to interesuje. No więc nie winię ludzi, że tak samo piszą o szermierce, ale i tak bardzo fajnie, jeśli ktoś ma możliwość, czas i ochotę, zawsze sobie pójść na takie jedne zajęcia z czegoś, czy jazdy konnej, czy właśnie szermierki, żeby po prostu chociaż wiedzieć, gdzie koń ma przód i <laughs> że ma cztery nogi i że nie wolno do niego podchodzić od tyłu. W każdym razie to był taki odcinek o szermierce. Jeśli wam się spodobało, to mogę jeszcze przeanalizować sceny z jakichś innych rzeczy. Ktoś tam pisał na Discordzie o Wiedźminie, ale strasznie mi się nie chce, bo musiałabym sobie Wiedźmina odświeżyć, ale jeśli się uprzecie, to mogę spróbować. W każdym razie dajcie znać, czy coś was szczególnie zainteresowało i mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia następnym razem.
W tym tygodniu szczególne podziękowania wędrują do Kuby, Wojciecha Bancera, Daniela Michalskiego, Rauko Fenela, Aragonte i Darka Toperza Szymańskiego z podcastu Kuchenne Rozmowy. Dziękuję Wam, jesteście naprawdę fantastyczni.